Szanowni Państwo, 226 lat temu, 3 maja 1791 roku, Sejm Wielki uchwalił Konstytucję. Była to druga ustawa zasadnicza na świecie i pierwsza w Europie. Miała naprawić i zreformować ustrój państwa po pierwszym rozbiorze. Uchwalenie Konstytucji 3 maja poprzedziło przyjęcie prawa o sejmikach i prawa o miastach. Ustawa rządowa z 3 maja 1791 roku rozpoczynała się preambułą, którą pozwolę sobie odczytać. W imię Boga, w Trójcy Świętej Jedynego, Stanisław August z Bożej łaski i woli narodu, król Polski, wielki książę litewski, ruski, pruski, mazowiecki, żmudzki, kijowski, wołyński, podolski, podlaski, inflancki, smoleński, siewierski i czernichowski, wraz ze Stanami Skonfederowanymi w liczbie podwójnej naród polski reprezentującymi. Uznając, iż los nas wszystkich od ugruntowania i wydoskonalenia Konstytucji Narodowej jedynie zawisł, długim doświadczeniem poznawszy zadawnione rządu naszego wady, a chcąc korzystać z pory, w jakiej się Europa znajduje i z tej dogorywającej chwili, która nas samym sobie wróciła, wolni od hańbiących obcej przemocy nakazów, ceniąc drożej nad życie, nad szczęśliwość osobistą, egzystencję polityczną, niepodległość zewnętrzną i wolność wewnętrzną narodu, którego los w ręce nasze jest powierzony, chcąc oraz na błogosławieństwo, na wdzięczność współczesnych i przyszłych pokoleń zasłużyć, mimo przeszkód, które w nas namiętności sprawować mogą, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic, z największą stałością ducha niniejszą konstytucję uchwalamy i tę całkowicie za świętą, za niewzruszoną deklarujemy, dopóki by naród w czasie prawem przepisanym wyraźną wolą swoją nie uznał potrzeby odmienienia w niej jakiego artykułu, do której to konstytucji dalsze ustawy Sejmu teraźniejszego we wszystkich stosować się mają. Konstytucja wprowadziła przede wszystkim trójpodział władzy na ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą.
Podtrzymywała ustrój stanowy, zmniejszając jednocześnie wpływy magnaterii na elekcję, senat oraz zarząd kraju. W prawie wyborczym cenzus urodzenia szlacheckiego zastąpiono cenzusem posiadania. Mieszczanie zyskali prawo nabywania dóbr i uzyskiwania nobilitacji. Konstytucja pozbawiła szlachtę prawa najwyższej zwierzchności wobec poddanych, którzy zostali przyjęci pod opiekę prawa i rządu krajowego. Zniesiono odrębność pomiędzy koroną i Litwą, został wprowadzony jednolity rząd, skarb oraz wojsko. Katolicyzm uznano religią panującą przy całkowitej tolerancji dla innych wyznań uznanych przez państwo. Wprowadzono trójpodział władzy, wolna elekcja została zniesiona, tron miał być od tej pory dziedziczny. Próba przeprowadzenia reform jednak nie powiodła się. Mimo że konstytucja obowiązywała jedynie 14 miesięcy, była wielkim osiągnięciem narodu, chcącego zachować niezależność państwową, zabezpieczała także możliwość rozwoju gospodarczego i politycznego kraju. Była to ostatnia próba naprawy Rzeczypospolitej i uczynienia z niej państwa nowoczesnego. Dwa kolejne rozbiory doprowadziły do wymazania Polski na długie 123 lata z mapy świata. Szanowni Państwo, poproszę teraz pana prezydenta.